Hejo, stwierdziłam, że zrobimy sobie drugi dzień z życia siedemdziesiąt pięć hard. Powiem wam, że odkąd ostatni raz się widzieliśmy, przestałam wstawać o piątej. Wstaję zazwyczaj szósta trzydzieści, się prawie spóźniam do pracy i się nigdy nie rozciągam. Teraz jest szósta dwadzieścia. Wstałam o szóstej, scrollowałam telefon, bo miałam takie, nie chcę mi się rozciągać, nie będę się rozciągać, czy nagrywać dzisiaj ten dzień z życia, bo myślałam, że dzień z życia zmotywuje mnie do wstania o piątej. Nic mi się nie chciało. W zeszłym tygodniu dostałam okres, powiedzmy, że to jest moja wymówka, ale prawda jest taka, że nawet nie jestem zmęczona. I czuję różnicę w tym, że się nie rozciągam. W ciągu dnia bardziej bolą mnie plecy, ale nadal nie wstaję i się nie rozciągam. I od paru dni mam kupione rzeczy na zupę, którą chcę zrobić, ale po pracy jestem zbyt głodna, żeby się za to wziąć, więc tego nie robię. I boję się, że zmarnują mi się w lodówce. Jest też syf wszędzie. Jest moja kolej na sprzątanie, ale nie zebrałam się do tego, żeby posprzątać. W sensie, dzisiaj jest czwartek. Moja kolej na sprzątanie była w zeszły weekend. Może dzisiaj posprzątam, ale teraz to już jest takie <laughs> ni to za ten weekend, ni to za tamten. Kurde, jest cholernie późno. Czytałam, że Liam Payne nie żyje i zaczęłam scrollować. A, w ogóle nie. Zaczęłam scrollować od to, żeby przeczytać, o czym jest najnowsza książka Emily Henry, ale później wyskoczyło mi o Liamie i miałam takie... Ja pierdolę. Najlepsze jest to, że teraz przecież miał całą tą dramę. Najlepsze. Że miał teraz mnóstwo dram i wszyscy po nim tak jechali w internecie, że jest złym człowiekiem. Teraz pewnie będzie, mm, no miał swoje problemy, potrzebował pomocy, ale ogólnie dobra morda. I tak minęło dwadzieścia minut. Więc ogólnie nie zdążę się porozciągać. No nie wiem, sorry. Jestem wszędzie i nigdzie. Dobra, najpierw się ogarnę, później się porozciągam, a k a najprawdopodobniej się nie porozciągam. Ale może przez to, że jesteście tu ze mną, to zmuszę się po południu. Muszę przyznać, że moje siedemdziesiąt pięć hard to wzloty i upadki. I teraz jesteśmy w tym dołku, tylko że zazwyczaj miałam tak, że na przykład jeden dzień czegoś nie robiłam, a drugiego dnia już robiłam. Raz wstałam piąta trzydzieści, drugiego dnia wstałam piątej. Raz nie poczytałam książki niefikcyjnej, to drugiego dnia przeczytałam dwadzieścia stron. A teraz? Beautiful. Do tego wezmę batona i w razie czego słodką chwilę, chociaż wydaje mi się, że to mi absolutnie wystarczy. Nawet Monika napisała do mnie o Liamie, mimo że jest szósta trzydzieści siedem i ona nie słuchała One Direction, więc albo mówią o tym w telewizji, w radiu. Ogólnie wróciłam już też do picia kawy, tylko z przelewowego. Matcha smakuje mi, jeżeli jest tak pół na pół woda i mleko, ale jest cholernie droga. Tak naprawdę myślę, że w dwa tygodnie zużyłabym całe to opakowanie, ale zaczęłam ją robić lżejszą. Tyle jest mleka, reszta to woda, a jaki ma jaśniutki kolor. I smakuje teraz jak mleko. Ale skoro mnie rozbudza, działa efekt placebo, to wszystko jest dobrze. Już jest szósta czterdzieści pięć. Beznadziejnie stoję z czasem. Jeśli chodzi o czytanie książek niefikcyjnych, musiałam zwrócić dwadzieścia siedem śmierci Tobiego do biblioteki, a jestem na dwusetnej stronie, chyba na trzysta sześćdziesiąt. Pobrałam sobie na Legimi, tylko muszę teraz z Legimi z telefonu przenieść ją na Kindle, bo jednak na Kindle wygodniej się czyta, więc dzisiaj chyba to zrobimy, bo przenosimy sobie książeczki. W ogóle też jest drama z Legimi, nie wiem, czy słyszeliście. Generalnie książki będą droższe. Połowa książek przejdzie do klubu mola książkowego, czy coś takiego, klubu książkowego i że zamiast być za darmo w pakiecie będą za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I chyba wszystkie audiobooki też przejdą do tego, więc jakieś tam są dramy i ludzie będą chyba rezygnować z Legimi. I się zastanawiam, czy jak ja przez przypadek wykupiłam na rok, to czy to mógłby być wystarczający powód, żeby mi cofnęli członkostwo? Pewnie nie, pewnie są na to przygotowani, pewnie coś podpisałam. Ale jest połowa października, a ja jeszcze nie pobrałam tych dziesięciu książek na miesiąc, które mi przysługują, więc musimy to zrobić. Ale pobiorę chyba dzisiaj pięć, albo już pobiorę dziesięć. Najwyżej się okaże, że to nie są te książki, na które miałam ochotę. Mam dość. Przygotowuję jeden filmik, w którym miałam czytać konkretne książki, a zamiast tego zaczynam czytać wszystko inne. I między innymi wróciłam do serii Playing for the Keeps Becky Mack, czyli ci hokeiści z Vancouver, i przeczytałam Play With Me, a wczoraj zaczęłam Unreveal Me. Druga książka była o najlepszym przyjacielu bohatera pierwszej książki i młodszej siostrze bohatera pierwszej książki, a teraz trzecia część jest o bramkarzu, który jest typowym golden retrieverem, który w pierwszej książce miał dziewczynę, ale się okazało, że go zdradza. Wszyscy są tam tak cholernie przerysowani, że wiecie, jeszcze nie wiedziałam, kim jest ten bramkarz, ale wiedziałam, że jego dziewczyna jest zła i że okaże się złą osobą. I ta trzecia książka jest tak cholernie kreskówkowa. Główni bohaterzy poznają się w ten sposób, że na siebie wpadają i tam jest, w sensie pieski na siebie wpadają, jakoś tam o, o, przez przypadek leżą razem na ziemi i jest takie: ale on jest piękny, ale ona jest śliczna, ten vibe, więc jest to cholernie, cholernie głupie i szczerze nie polecam tej serii. Zarazem chyba kupię czwartą część. Jakimś cudem już jest ten czas, kiedy powinnam wychodzić. Idealnie było, gdybym wyszła trzy minuty temu. A ja się upakuję i idziemy. No nie byłoby szans, żebym się porozciągała, nie byłoby też szans, żebym poczytała książkę. Jest mi strasznie przykro. Dobra, widzimy się po pracy. Misia, nie dam rady tego przekroić. Mamy chujowe noże. Ale ludzie w internecie robią to o tak.
Może mają większą dynię.
Większą?
Większą. Bardziej miękką.
Większą. Czemu zostawiasz mnie z tą dynią?
To wyglądasz, jakbyś sobie dobrze radziła.
Z tą miękką dynią?
To jest super miękką dynią.
Bo jak nic, jak się wkurwię, to sobie obetnę palce i na tym się skończy zabawa.
Czyżbym tak zrobiła? Tak bym nie zrobiła. Podoba mi się to, że nagrywasz to wszystko.
Ja nie wiem, co się tu zadziało. Pierdolę to. Dziwne, że nie udało mi się jej przekroić. Jest jak jest.
Wszystkie palce? A widziałeś, że wyszły nowe Kindle?
Widziałam. Wyszedł kolorowy.
Wygląda ładnie. Kogoś, no nie? Jakby nie przyjmowały, nawet wcześniej, nawet zanim jeszcze było między nami aż tak źle.
Dobra, mamy szesnastą? Hmm, to całkiem wcześnie. Jem obecnie ser pleśniowy, bo jestem już cholernie głodna. I przygotowujemy zupę. Tak jak widzieliście, pokroiłam dynię, pomidory, czosnek, cebula, imbir. Później to zmielimy i zalejemy bulionem, ale bulion to będzie po prostu kostka. I fajnie byłoby to zjeść z jakimś chlebem, ale nie mam chleba. Ale teraz robię sobie frytki, bo muszę jeszcze pójść na spacer. Czy się porozciągam? Pewnie nie. Chciałabym poczytać książkę, może ogarnijmy trochę pokój. W ogóle macie trzydzieści dwa procent, więc muszę was też naładować. I tak te dni mi uciekają. Wiem, że jest dopiero szesnasta. Ale mam wrażenie, że wracam do domu, robię obiad, kładę się na chwilę, na zasadzie właśnie z książką, z telefonem, chcę obejrzeć YouTube'a. Wiecie, jak dawno nie oglądałam YouTube'a? Mam tyle zaległości, że już po czasie mam takie, w sumie, co mnie obchodzi ten weekend sprzed dwóch miesięcy, który spędziłaś ze znajomymi. Jedyne, co mam ochotę, to leżeć i czytać książki i w trakcie przerw scrollować TikToka. To jest moje obecnie główne hobby. Ustaliliśmy, że jednak Miśka posprząta mieszkanie, bo za tydzień ma urodziny. Kończy dwadzieścia trzy lata. Będzie robić imprezę i nie chcę sprzątać przed imprezą, bo chcę się wtedy już jarać tym, że ma urodziny. Więc spoko jest to, że nie muszę sprzątać. I w związku z tym mam ochotę położyć się, poczytać. Dobra, mam kawę. O Jezu, to może przerzucimy od razu z Kindla, bo on już się naładował. A ja zwolnię wtyczkę do ładowania was i przygotuję post na Instagrama i TikToka. Tak się prezentuje moja lista, z której mogę wybrać dziesięć książek na miesiąc. To są e, dodane już książki na półkę. W zeszłym miesiącu zrobiłam ten błąd, że od razu zgrałam dziesięć przypadkowych, pierwszych lepszych książek. I później przeczytałam tylko jedną i miałam takie, mmm, w sumie to prze- przeczytałabym inną. To skoro nie otworzyłam jednej z tych dziesięciu, to może będę mogła je cofnąć. Nie, jak już raz przerzucę, to jest koniec, kaput. I ostatecznie przeczytałam dwie książki z tamtych dziesięciu, te dziesięć dalej mam na Kindlu.
Ale teraz przeciągnę chyba pięć i będę miała jeszcze dziesięć dni na zastanowienie się, jakie inne pięć chcę przerzucić na urządzenie. Myślałam o tym, żeby ten memuar przeciągnąć, ale ostatecznie jest krótki i na razie go nie czytam i troszeczkę przeszła mnie na niego ochota, więc y, oleję. Na pewno będzie Red Shirt, koniecznie. I chciałam zrobić cały filmik o tym, że czytam polskie hokejowe romanse, więc wybrałam sobie trzy książki. Jeszcze powinno być Pack Me Up. Uuu, czekajcie, a czy tu go mam? Pack Me Up. No nie ma! To dziwne. Okej, Pack Me Up akurat z jakiegoś powodu nie mogę. Ale może przeczytam na telefonie. Teraz zobaczmy, czy Pack Me Up jest na sowie. Jak wygląda moje życie? Tylko pack. No dobra, to pewnie przeczytam to na telefonie. Co jeszcze? Wybrałyśmy na razie dwie książki. Chciałam przeczytać Anię z Zielonego Wzgórza. Nie wiem, czy ją przeczytam w tym miesiącu, bo mogłabym Fall in Love albo Szczęście ma smak szarlotki, Cud miód malina. Tutaj jestem w połowie tej książki i czytam ją też do innego filmiku. To słucham w audiobooku, więc ich nie potrzebuję. To chciałam, to chciałam, to. Bo ciężko mi się czyta na telefonie, a oddałam już moją kopię. Licencja na czarowanie. Pogodna dziewczyna też brzmi dobrze. O, miga mi bateria. Dobra, więc widzimy się za chwilę. Zjadłam frytki i zjadłam loda. I teraz możemy wziąć się z powrotem za zupę. Przeczytałam, nie wiem, z trzydzieści stron tej książki. Jest strasznie, strasznie, strasznie kiczowata. Dobrze, że jest to trzecia książka w serii, więc już lubię tych bohaterów, ale nic nie ma w niej sensu. Absolutnie nic. Każda scena jest super przesłodzona. Bohaterowie zachowują się dziwnie. Troszeczkę łapie mnie cringe, ale dobrze się bawię. Dobra, tak wyglądają moje warzywa po wyjęciu. Teraz je zmiksujemy. Chyba je zblenduję w ogóle. Czyż nie wygląda cute? Mhm. I brakuje czegoś pikantnego, ale nie mamy. Sporo imbiru. Mhm. Good job. Jako że mamy już za chwilę osiemnastą, to wiem, że nie będę nic dzisiaj nagrywać, ani nigdzie wychodzić poza spacerem. Ewentualnie może jeszcze zejdziemy do sklepu. Więc czas na wieczorną pielęgnację. Co jeszcze dzisiaj musimy zrobić? Wrzucić TikToka i Instagrama. Najlepiej, żebym tak do dwudziestej pierwszej to zrobiła. czterdziestopięciominutowy spacer, który pewnie zajmie godzinę i fajnie by było chociaż przez chwilę się porozciągać, żeby już to odhaczyć jakkolwiek i przeczytać dziesięć stron niefikcyjnej książki. Myślę, że mi się uda. Godzinę poczytam Unreveal Me, ponieważ jest to cholernie głupie i nie chcę jej czytać całej naraz, bo boję się, że się pożygam i że mi zbrzydnie. I pójdziemy spać, a jutro spróbujemy wstać o piątej rano. Scrolluję TikToka i teraz każdy mój TikTok jest o Liamie albo po prostu One Direction.
Dramatic, but um, what the fuck? Running a One Direction fan page.
Everything that people say about you isn't true.
Liam Payne's ex-fiancée.
Okay, like actually, why am I sobbing right now?
<laughs> Zmiana planów. Idę na spacer. Podczas spaceru nie słucham audiobooka, tylko słucham starych piosenek One Direction. Wracam, kąpię się i kładę do łóżka. Powinnam się porozciągać, ale nie chce mi się. Kąpałam się tradycyjnie, zrobiłyśmy pięciokilometrowe kółeczko i teraz chce mi się spać. I boli mnie gardełko, więc chyba się trochę przeziębiłam. Bardzo mocno chcę olać rozciąganie, ale czuję, że powinnam to zrobić. Ale mnie bolą plecy. Rozciąganie za nami, ale powiem wam, było miło, chociaż większość robiłam z pamięci i jak nagle wyszła z ruchem, którego nie pamiętałam, to, to miałam takie fuck, ile tego jeszcze? Myślałam, że to już koniec. Ale to było tylko jedno ćwiczenie i później był koniec. Dokończę rozdział dwudziestu siedmiu śmierci, poskroluję telefon, z wami będę się żegnać. Dzięki, że spędziliście dzisiaj ten dzień ze mną. Nie wiem, jak długi on był albo jak krótki, ale mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się za kilka dni. Buziaczki.